Przyjdź, Duchu Święty, i oświeć nasz rozum, abyśmy przypomnieli sobie to wszystko, czym Boga, naszego najlepszego Ojca, obraziliśmy. Skrusz serca, abyśmy za grzechy nasze szczerze żałowali i umocnij naszą wolę, abyśmy wytrwali w łasce uświęcającej. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Nie pamiętaj naszych grzechów i win, lecz wspomnij na nas w swojej łaskawości, ze względu na dobroć Twą, Panie. Matko Boża, ucieczko grzeszników, wyproś nam u Syna swego łaskę dobrego rozeznania duchowego. Wstaw się za nami u tronu miłosierdzia Bożego. Niech ta droga krzyżowa będzie dla nas światłem poznania naszego sumienia, abyśmy chodzili w obecności Pana i podobali się Bogu.